Serwus Ferajna, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w tej kolejnej już recenzji filmowej na kanale. Materiał ten został zrealizowany dzięki współpracy z Dystryktem Zero, który ufundował nagrody na konkurs, oraz z siecią kin w Polsce Cinema City, dzięki którym chodzę na te seanse wcześniej i mogę dla was robić recenzję. Jak już widzicie, jest bardzo tematycznie, jest bardzo pajęczo i mój kubakowy zmysł mi mówi, że nadchodzi konkurs oraz recenzja w jednym. Bowiem byłem wczoraj, przedwczoraj w zasadzie, jak oglądacie to w piątek, to ja byłem na filmie w środę. Jeśli śledzicie fanpage, to o tym wiecie. Byłem na Spiderman Homecoming, które nie zostało przetłumaczone na język polski i może to i lepiej. Mam tutaj na myśli oczywiście tytuł, bo sam film dostał napisy, a po premierze ma mieć także dubbing, którego chyba nie chcę sprawdzać. No i na ten film przyszło nam trochę poczekać. Jego w zasadzie zajawka pojawiła się już w Avengersach ostatnich, czyli Civil War, Wojna Bohaterów, jak to było bodajże przetłumaczone na polski. I zapowiadało w końcu takiego Spidermana, na którego wszyscy czekaliśmy. Nawet ja, który jestem fanem DC. Bardzo lubię Pajęczaka i czekałem na kolejny film, bowiem ten z Garfieldem mi się podobał, więc tak naprawdę byłem ciekawy, co zaoferuje nowy film z Hollandem, odtwórcą głównej roli. Generalnie nie jestem zawiedziony. Nie mogę powiedzieć, żebym był zawiedziony, aczkolwiek chyba spodziewałem się czegoś więcej. Spodziewałem się, że trailery nie pokażą jednak prawie wszystkiego. Ale tak się stało. Zapraszam Was na recenzję. Zacznijmy od początku i przejdźmy przez ten cały film bez spoilerów. Postaram się ominąć nawet te, które zostały zawarte w trailerach, chociaż jeśli widzieliście trailery, to w zasadzie niewiele Was będzie w stanie zaskoczyć podczas samego seansu. W zasadzie przez cały, cały film siedziałem i oglądałem to i tak w zasadzie miałem w głowie te sceny z trailerów i doskonale wiedziałem, co się w zasadzie wydarzy w dalszym ciągu. Natomiast był jeden plot twist, którego zupełnie się nie spodziewałem i który mnie bardzo zaskoczył pozytywnie. Jak najbardziej pozytywnie, bo wprowadził jakieś zamieszanie do fabuły filmu. No, w końcu plot twist, prawda? Fabułę można streścić bardzo, bardzo krótko i zwięźle. Otóż opowiada ona historię Petera Parkera, nastolatka, który nie do końca radzi sobie z życiem codziennym, w którym próbuje połączyć bycie superbohaterem, bycie uczniem oraz bycie po prostu nastolatkiem, który szuka wrażeń, szuka czegoś więcej od życia. Jest to bardzo fajnie przedstawiony każdy aspekt, każda część jego życia. Wydaje mi się, że dostała mniej więcej porówno czasu na ekranie. Jest to jakby niejako wprowadzenie jego do MCU, więc jest to bardzo fajnie rozegrane. Jednocześnie Holland zagrał Spidermana, który faktycznie jest twoim przyjaznym pająkiem z sąsiedztwa. Faktycznie jest to chłopak, który kieruje się przede wszystkim sercem w tym, co robi i mimo że nie zawsze mu to wychodzi, to jednak zawsze chce dobrze. Bardzo mi się podobała jego rola, bardzo fajnie zagrał. No i jak wiecie z trailerów, jego głównym przeciwnikiem jest Keaton, który wciela się w Sępa, chociaż nigdy nie jest dokładnie powiedziane, że taki jest jego pseudonim. Nie wiem, czy to kwestia jeszcze praw autorskich, ale wątpię, skoro mógł się pojawić w tym filmie, to zakładam, że i on został również wypożyczony. Tak jak wspominałem, jeśli widzieliście trailery, widzieliście praktycznie wszystko, poza jednym dużym plot twistem, dlatego na pewno go wam nie będę zdradzał. Generalnie fabuła nie jest jakaś wygórowana, nie jest wysokich lotów, ale bawi. W zasadzie bawi. Cały czas mimo tego, że wiedziałem, co się będzie działo, to siedziałem, oglądałem grzecznie i po prostu czekałem na dalszy rozwój sytuacji, ciągle czekając, aż coś mnie zaskoczy i to się stało. Więc wyszedłem z kina w sumie zadowolony. Ale to, co mi zdecydowanie nie zagrało, to właśnie to, o czym cały czas wspominam i będę wspominał, czyli trochę zbyt usilne staranie się tego filmu na bycie śmiesznym. Momentami za bardzo się starał i wychodziło to co najmniej słabo. Wychodziło to trochę żenująco. I zdecydowanie mi się to nie podobało. Uważam, że skoro jest to adaptacja, skoro i tak już bardzo, bardzo dużo zmienili w tym filmie, to nie musieli go robić aż tak głupkowatego momentami. Mogli, naprawdę jest miejsce na poprawę i właśnie moim zdaniem to było to. Co do samych efektów audiowizualnych, tutaj słuchajcie, czysta orgia. Naprawdę niesamowicie wyglądało, ten film niesamowicie wyglądał i brzmiał. Scena pojedynku pod koniec filmu, ta jedna scena wyglądała tak obłędnie, że każdy, kto nie pójdzie do kina, myślę, że straci z niej połowę doświadczeń. Ten duży ekran, ten żywy kolor, te dźwięki, poezja. Przepiękna scena, bardzo ładne zdjęcia, a wszystko tutaj mi absolutnie zagrało, ale zwłaszcza Sęp i jego udźwiękowienie.
Activating parachute.
Coś wspaniałego. On faktycznie budził grozę. Zdjęcia, w których były zbliżenia na jego maskę. A tutaj muszę rzucić małą dygresję a propos jego kostiumu, ponieważ uważam, że to jest jeden z najlepiej zaprojektowanych przeciwników ever. Naprawdę jest bardzo wiarygodny strój. Tak naprawdę jego strój opiera się na rzeczach, które w zasadzie są bardzo wiarygodne. To się powtarza się to słowo, ale tak jest. Jego kaskiem jest kask pilota. Do tego ma dorzuconą maskę tlenową, jak u pilotów właśnie myśliwców. A jedyne co, dlaczego świecą mu się te oczy, no bo to jest noktowizor, żeby widzieć w ciemności. No i to ma zupełny sens, ale to tylko taka dygresja z mojej strony. Niemniej jednak tyczy się ona tego, że ma on tak dobre dźwięki, a tak dobrze się to wszystko zgrywa, że postać faktycznie jest przerażająca. Momentami naprawdę potrafi być taka, że mówi się wow, no to jest faktycznie godny przeciwnik Spidermana. Co do gry aktorskiej, no tutaj główne skrzypce grają oczywiście Holland i Keaton, z naciskiem na tego drugiego, który moim zdaniem zgarnął ten film, zagarnął go dla siebie, zgarnął go szponami i trzymał. I trzymał, naprawdę trzymał, jego gra aktorska. Ten człowiek potrafi tak genialnie grać twarzą, że nawet jedna scena dialogu w aucie Była dla mnie jedną z najlepszych scen w całym filmie. Coś przepięknego. To się tak dobrze oglądało. Nie mogę się doczekać na to, aż ten film ukaże się na Blu-rayu. Będę mógł go jeszcze raz obejrzeć, bo mimo głupkowatych scen, to dla tych kilkunastu dobrych zdecydowanie warto. Reszta aktorów zagrała też dobrze. To trudno tutaj powiedzieć, żeby ktoś był lepszy, gorszy. Ciocia May dostała w sumie mało czasu na ekranie, ale jak zawsze zagrała wzorowo. Nie było żadnych gwizdów na sali kinowej, więc myślę, że tym razem trochę stonowali jej wygląd. Tony Stark, obawiałem się, że będzie się pojawiał za dużo, ale nie. Było go akurat. Także tutaj kolejny plus. Pojawia się też, a propos obsady gry aktorskiej, pojawia się też na prawie samym końcu jedna z postaci, której dawno nie widzieliście w MCU, więc myślę, że warto obejrzeć do samego końca. Podsumowując, Spiderman Homecoming to dobry film. To naprawdę dobry film, który nie wyrwał mnie jednak z butów. Może głównie dlatego, że oglądałem wszystkie te trailery i chciałem chłonąć jak najwięcej informacji o tym filmie, czekając na niego. Nie wiem. Moim zdaniem tu też jest jakiś problem tego filmu, ale nie tylko i tego, że czasem trailery są źle po prostu robione. Pokazują zbyt wiele, co zabiera finalny fan z oglądania samej produkcji, w której większość widzieliśmy, znamy. A nie podoba mi się to do końca i chyba będę ograniczał się jednak w oglądaniu trailerów, żeby wiedzieć jak najmniej. Generalnie film bardzo, bardzo serdecznie Wam polecam, kochani, warto pójść do kina, bo jest to jeden z najlepszych Spider-Manów ever, ze swoimi wadami. No dobra, ale już dosyć napatrzyliście się na mnie, nasłuchaliście. Teraz czas na konkurs. Tak jak wspominałem, nagrodę ufundował Dystrykt Zero. Konkurs robimy bardzo prosty. Musicie mi napisać, zostawić łapkę w górę pod tym filmem i zostawić w komentarzu wiadomość, co wy byście zrobili, gdyby ugryzł was radioaktywny pająk. Możecie to dodać obrazek do tego, to będzie dodatkowo premiowane. I co byście zrobili ze swoim miastem, ze światem, jakbyście mieli supermoce jak Peter Parker. Czekam na wasze komentarze. Tak jak wspominałem, prace graficzne będą dodatkowo premiowane, bo po prostu wiem, że ktoś się wtedy bardziej postarał i mu bardziej zależy. Jak będę rozdawał nagrody? Otóż pierwsze miejsce zgarnia torbę. Drugie miejsce zgarnia tę oto skarbonkę w kształcie popiersia Spidey'a. A trzecia osoba będzie mogła sobie wybrać jeden z tych 5 popów, który będzie chciała dostać. Także kochani, do dzieła. Czekam na wasze prace w komentarzach. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, kochani. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę już teraz. Czekam na wasze komentarze, co wy byście zrobili, jakbyście dostali moce Spidermana. I pamiętajcie, że jeśli możecie, to dodajcie prace graficzne w linku. Widzimy się w poniedziałek o 21 na streamie oraz w środę i w piątek o 17 w materiałach. A już teraz, kochani, serdecznie was zachęcam do subskrybowania kanału tutaj. A tutaj przygotowałem dla was dwa materiały, których na pewno jeszcze nie znacie, a które wam się spodobają. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, kochani, i uszanowanie. <laughs> Haha.